Cześć, witam Cię w wyjątkowym materiale, ponieważ dzisiaj będziemy pokazywali trochę szaleństwa, ponieważ pokażę Ci najlepsze i najgorsze możliwe ruchy, jakie możesz zrobić na najbliższej imprezie, weselu, czy gdziekolwiek, gdzie będziesz mógł tańczyć. A zacznijmy od pierwszego, niezwykle popularnego i naprawdę pewnie dobrze Ci znanego. Szarpanie wuja. I teraz, jeżeli jesteś jednym z tych gości, który kiedy tańczy z dziewczyną, to totalnie nie wie, co z nimi robić. I robi to w ten sposób, gdzie bierze, tańczy, szarpie, ciągnie tą biedną dziewczynę, tutaj rękę wywija, wyrywa, to tego nie rób. Jeżeli jesteś jednym z tych gości, nie rób tego. Szarpanie wuja Krzysia jest jednym z najgorszych rzeczy, ponieważ ta biedna dziewczyna po prostu nie wie, co się z nią dzieje. Odbija się od lewej do prawej, to nie działa. Drugą wersją, troszkę bardziej delikatną, być może to jesteś ty, robią niektórzy faceci w ten sposób. Kojarzysz to może skądś? A może to robiłeś? Nie? Chyba tam jesteś. To jest również niefajne. Dlatego w Dance Control mam alternatywę. Dlatego, a nazywam to bazą. Czyli po prostu przeplatasz sobie rączki, lekko tymi dłońmi lawirujesz do przodu, robisz sobie hitch for step. Wygląda to dużo ładniej, dużo przyjemniej i dopiero potem z tego ruchu, jeżeli chcesz, możesz sobie wejść w jakieś inne ruchy, które będą mogły podkręcić całą dynamikę tańca, by potem znowu wejść sobie na przykład w bazę i spokojnie tańczyć. Tak więc nie bądź wujem Krzysiem, a bądź tancerzem z Dance Control. Jeżeli już poszedłeś na imprezę i chciałbyś podejść do dziewczyny, to nie może być jednym z tych cringe'ów, który stoi, czai się, próbuje z tej, próbuje z tej, tutaj gdzieś machnie, coś cmoknie. Fajna jesteś tutaj. Oj nie, nie chcesz być jednym z tych gości, który czai się z tą biedną dziewczyną, poluje na nią niczym myśliwy. Nie. Nie bądź cringe'em, nie bądź tym zwyrolem, który próbuje do niej podejść. Chodź kochanie, tutaj pokażę ci moje sexy. Nie. W Dance Control mamy troszeczkę fajniejszą wersję. Zamiast robić to zwyrolsku, być cringe'em, zrób to fajnie. Wyprostuj się, uśmiechnij, spójrz jej w oczy i zacznij sobie po prostu na luzie fajnie tańczyć. Nie podchodź do niej od razu. Uśmiechnij się. Jak odwzajemni, to wiesz, że będziesz mógł do niej podejść. Jeżeli nie, nie podchodź, dalej sobie tańcz. Ale jeżeli zobaczysz ten pierwszy prosty sygnał, po prostu uśmiech na twarzy, wyciągnij do niej rękę, jakbyś chciał jej przybić piątkę. Kiedy ona tą rękę przybije, obkręć ją, złap drugą rączką i rozpocznij po prostu taniec. To będzie wyglądało dużo ładniej niż zwyrolskie czajenie się. Już nie mówię o drugim etapie, no bo dobrze, taniec solo to jest jeden, ale kiedy zaczniesz tańczyć w parze, no to na pewno znasz tych gości, którzy zamiast tańczyć, to tutaj miziają tą biedną dziewczynę od góry do dołu. Też słabe. Bądź tym, który robi to z klasą, elegancko i po prostu tańcz. Mięciutko, płynnie. Tak, aby ona się czuła prowadzona, a nie szarpana czy obmacywana. No bo nie o to chodzi w tańcu. Oczywiście, taniec to też flirt, gdzie w pewnym momencie możesz spojrzeć Wychylić. Utrzymaj kontakt wzrokowy. I to jest sexy, a nie jest wyrolskie macanie. Więc tego nie rób. Kolejnym błędem są, dawaj, dawaj, dalej, dalej, kochana, wieczne obroty. Raz lewo, raz prawo. Na pewno znacie tego jednego wujka albo tego jednego gościa, który cały czas, wystarczy, wiem, który cały czas tą biedną dziewczynę obkręca. Nie bądź jednym z nich. Nie obkręcaj tej biednej dziewczyny cały czas w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, bo to nic nie da. Dlaczego? Będzie się kręciło w głowie i ciągłe obroty. Ja rozumiem, ty nie masz ruchów, no bo robisz tak, robisz obrót, okej, co dalej? No, zrobisz drugi obrót, okej, drugi obrót, no i co dalej? No, trzeci obrót, no bo nic więcej nie umiesz i na tym się kończy cały twój repertuar taneczny. Zamiast cały czas obkręcać tą biedną dziewczynę w jedną stronę, w jedną stronę, w jedną stronę, to dam Ci prostą wskazówkę. Jeżeli jeszcze nie znasz ruchów, a chcesz troszkę to urozmaicić, to zmieniaj sobie ręce. Ta prosta wskazówka pomoże Ci. Raz obkręć ją w lewą raz stronę, potem zamień się ją miejscem prawą stroną, potem znowu lewą stroną ją obkręć, by potem znowu prawą ręką wykonać kolejny ruch. Dzięki temu ona będzie miała takie odbijanie się trochę i będzie jej dużo łatwiej ten błędnik ustabilizować. Więc jeżeli już chcesz tańczyć, to zawsze zmieniaj kierunki, w którą obkręcasz partnerkę. Będzie jej dużo prościej. No i ty będziesz miał więcej możliwości. A jeżeli chcesz mieć więcej ruchów, no to oglądaj kolejne nasze materiały, a tam jest tego naprawdę sporo. Niektórzy tańczą na imprezach na tak zwanego pingwinka, czyli ręce cały czas usztywnione, korpus usztywniony i to chyba niedobrze wygląda. Na pewno kojarzysz takich jednych gości, którzy właśnie są na tej imprezie, wychodzą na parkiet, jeszcze trzymają tego przysłowiowego często drinka albo papierosa, albo w ogóle jeszcze trzymają jakieś dziwne rzeczy w rękach i zaczynają tańczyć. To nie wygląda dobrze. Nie bądź jednym z tych pingwinków, który właśnie stoi, odbija się z nogi na nogę, już nie mówiąc o w ogóle zerowej ruchów, zerowej aktywacji rąk. Jedyne co robią, to właśnie z tej nóżki na nóżkę sobie przeskakują. Pingwinek jest zły. Jeżeli chcesz tańczyć troszkę ciekawiej, zrób nasz kultowy ruch, czyli hitch for step. Zamiast odbijać się tak, to rób hitch for step, czyli odstaw sobie nogę, dostaw, odstaw, dostaw. Będzie to dużo ciekawsze, dużo więcej luzu w tym będzie, możesz sobie lekko pstryknąć palcami, dodać barki i to będzie fajniejsze, przyjemniejsze, a nie pingwinkowanie, co też będzie wpływało na to, że po prostu będziesz lepiej sam się czuł w swoim ciele, co wpłynie, że będziesz dużo bardziej pewny siebie na parkiecie. A co również wpłynie na to, że potem piękna dziewczyna będzie chciała z tobą zatańczyć, no bo żona nie będzie chciała tańczyć z pingwinkiem. Dzień dobry. <laughs> Okej, do widzenia. Kiedy już nie jesteś pingwinkiem i zacząłeś robić hitch for step i zobaczyłeś dziewczynę, która sobie tańczy, chciałbyś z nią rozpocząć, no to jak to większość gości robi? Robi jeden klasyczny podstawowy błąd. Jeżeli chce podejść do partnerki, to robi to zazwyczaj tak. Dzień dobry.
Spadaj, nie mam drobnych.
Spadaj, nie mam drobnych. To jest bardzo prosząca pozycja, że będziesz wychodził w taki sposób, albo jeszcze druga wersja, niezwykle kreatywna.
Nie mam drobnych. Nie rób tego. Ani tak, ani tak. To jest dość prosząca. Spróbuj czegoś innego. Zamiast wychodzić z formy proszącej, wyciągnij po prostu rękę, jakbyś chciał przybić jej piątkę. Kiedy ona tą rękę przybije, to masz szybką chwilę. Zamykasz, już ją masz, wtedy obkręcasz i możesz sobie z nią tańczyć. Taki prosty sposób pozwoli Ci fajnie rozpocząć taniec. Oczywiście to się świetnie sprawdzi na imprezie, natomiast kiedy będziesz na weselu, na przykład będziesz chciał sobie zatańczyć z ciocią Krysią, ze swoją własną mamą, czy nawet ze swoją nawet partnerką, to wtedy możesz troszeczkę to inaczej ugrać. Już nie tyle co samą piąteczką przybijając, ale możesz być taki troszkę szarmancki, troszkę to zagrać na zasadzie: witaj mademoiselle, czy można poprosić do tańca? Ależ proszę. Całuję rączkę, obkręcasz, bierzesz pod pachę, zapraszam na parkiet. I wtedy idziecie. W ten sposób to może być też fajnie zagrane i to będzie też fajnie działało. Sprawdź, przetestuj i daj znać w komentarzu, jak wyszło. Kolejnym błędem większości gości, którzy tańczą, jest to, że są strasznie sztywni. W ogóle nie są rozluźnieni. Kiedy tańczą z dziewczyną, wszystkie ręce są pospinane. Napinają tutaj barki, łokcie, wyrywają dziewczynom barki. Kiedy chcą robić bazę, to wszystko jest pospinane. Ani łokcie, ani barki, ani nadgarstki, ani wszystkim przedramię nie są luźne. I to jest potężny błąd. Nie bądź sztywniakiem, nie bądź jednym z tych gości, który ma głęboko włożony kijek, wiesz gdzie. Jeżeli chcesz dobrze tańczyć z dziewczynami, jeżeli chcesz dobrze tańczyć z partnerkami, to niezwykle ważne nie są umiejętności, ale to, jak ona się będzie przy tobie czuła. A to, jak się będzie przy tobie czuła, będzie determinowało to, jak ty będziesz sam się ze sobą czuł i jak bardzo będziesz rozluźniony. No bo jeżeli będziesz miał rozluźnione łokcie, rozluźnione przedramię, barki i wtedy będziesz robił ruchy, ona będzie odczuwała, że twój ruch jest miękki, jest bardziej prowadzony, nie ma tutaj żadnego napięcia, przez co będzie jej dużo przyjemniej. Uwierz mi, że kobiety niezwykle dobrze odczuwają każde napięcie ręki, bicepsa, tutaj łokcia, nadgarstka, ona to odczuwa na sobie. I kiedy będziesz chciał ją obkręcić na napiętej ręce, to ten ruch będzie taki właśnie spięty. Więc naucz się ekstremu. Rozluźniaj się. Oddychaj. Oddychaj. I teraz na spokojnie zacznij obkręcać. Jeżeli już wykonujesz ruchy, rób to tak bardzo miękko, jakbyś tylko mógł. Jak to często mówimy na szkoleniach, bądź motylkiem. Delikatnie. Jak motylek. I dzięki temu dziewczyna będzie to odczuwała, że ty jesteś dużo bardziej zrelaksowany, dużo bardziej rozluźniony i dużo bardziej pewny siebie.
Dzięki temu ona będzie się dobrze czuła i twój taniec będzie wyglądał dużo lepiej. I to wszystkie największe błędy, których nie powinieneś popełniać i ekstrema, czyli co powinieneś robić. Pamiętaj, że jeżeli któryś z tych rzeczy robiłeś, to od dzisiaj masz ich nie robić. Natomiast jeżeli które rzeczy robiłeś, to pochwal się nam w komentarzu, jak i możesz również napisać kolejne błędy, które robisz, o których jeszcze my być może nie wiemy. I nagram dla Ciebie kolejny materiał właśnie na ten temat. Jak to zmienić? Tak więc, jeżeli chciałbyś się nauczyć tańczyć w stylu dancecontrol, robiąc to dobrze, płynnie, z dużą pewnością siebie, tańcząc z takimi partnerkami, to kliknij w link poniżej, a tam się dowiesz wszystkiego. Pokażę Ci, jak dancecontrol może zmienić nie tyle co Twoje życie taneczne, ale również nabierzesz więcej pewności siebie, śmiałości i przede wszystkim luzu, no bo to jest najważniejsze, kiedy będziesz tańczył z dziewczyną. Tak więc do zobaczenia i widzimy się na sali. Cześć!